Dobra, czy wszyscy ładnie stoją?
Śmiesznie będzie.
Dobra, to teraz uwaga, każdy...
Nie!
Ignorowana.
Do ignorowanych, już!
Kurna! Czaisz, że my tutaj staliśmy nie wiadomo ile i ona teraz przyszła. Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj jest ze mną znowu moderacja, ponieważ znowu nagrywamy chowany, ponieważ widzieliśmy, że ta seria wam się bardzo podoba, ale oczywiście zanim zaczniemy, to chciałabym podziękować jak zwykle moim trzem ostatnim subskrybentom, a są to Mirek Łucewicz, Aksia versus Naklejka oraz Laura. Jeśli chcesz się znaleźć w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się tutaj wyświetlają na ekranie. Jeśli ty też chcesz się znaleźć w tym gronie, to na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka. A ja oczywiście jeszcze przedstawię każdego, bo znowu zapomnę. I tak, lecimy od <laughs> lewej. Mamy Minionka, później mamy Zigiego, później Czarną, później jestem ja, później jest Charlie oraz Aniarowa. Dzisiaj jesteśmy w tym odcinku w Forcie Pinta. A i Ania w ogóle, nie wiem, czy ty pamiętasz, ale ty szukasz, bo ty ostatnio przegrałaś.
No właśnie, niestety zdaję sobie z tego sprawę.
Więc tak, możesz sobie ustawić na cztery minuty chyba, tak jak zawsze, nie? Dobra, to robimy tak, że jak dopóki jest Fort Pinta na tym obrazku, nie? W prawym dolnym, jak jest napisane Fort Pinta, to się jeszcze zalicza. Dobra, to Ania gdzieś iść tam szukaj. O, śmieci sobie zbiorę.
Myślałam, że każesz mi śmieci oglądać, Jezus Maria, albo idź śmieci, myślałam, że mnie wyzywasz, już miałam się pogniewać.
Ej, ale najgorsze jest to, że ja nie mam pomysłu, gdzie mam się schować.
Dobra, cztery minuty.
Ja pierwszy raz widzę to miejsce na oczy.
O, ciekawe, tu już nie jest Fort Pinta. Fort Pinta.
I zawsze musi być ten pierwszy raz.
Bez kitu.
Myślę, że was nie znajdę. To jest jak szukanie jajek na Wielkanoc, tych czekoladowych.
Ja nie szukam jajek na Wielkanoc.
Jajka to się je z majonezem kieleckim, a tam pani biega ładnie w tle.
Ej, tu faktycznie gówniany teren do chowania się bez kitu.
Tak, Fort Pinta, znaczy nie najgorszy, ale no słaby, no.
Znaczy ja chcę powiedzieć, że mam tutaj co najmniej trzy kryjówki, także no.
Mam pytanko. W jakich miejscach już był chowany?
W Złowym Gaju był i był w...
Jarlej.
Jarlachej,
No.
A to nie oglądałaś?
Jarlachej.
Miałam, ale nie pamiętam. Trochę mnie bolało, że mnie tam nie było, bo miałam jakichś gości. W końcu Aniarowa, ty mówisz Jarlaheim.
No, Jarlaheim, no.
Właśnie, dlaczego ty, Flutter, mówisz Jarlheim?
Flutter!
Jezus Maria!
Czemu ty mówisz Flutter?
Teraz wszyscy będą na nie mówić fluter po tym odcinku. Bo ja usłyszałam, że ktoś tak powiedział Jarlejm, no to ja myślałam, że tak się czyta to.
Ja mówię Morland i Jarlaheim, a nie Murland.
Nie no, Murland na pewno akurat. Murland to na pewno.
Kurde, mam idealną kryjówkę, tylko potrzebuję konia. Ania, ile zostało czasu?
Oj, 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 oj. pięćdziesiąt sekund.
Fuck!
Mam najgorszą kryjówkę, jaka istnieje. Ja jestem gotowy na to, że będę szukał potem jakby.
Dobrze,
O! Jak Ziggy będzie szukał, to nie wiem, czy pamiętacie nasz plan.
Właśnie coś mówiłaś o tym Forcie Pinta. Okej, okej, okej. Znalazłam coś. O, ale widzę, że tylko nie ja chyba. <laughs> Że tylko nie ja. Ktoś tu jest oprócz mnie.
Tak.
Minionek się ma.
dobrze, bałam, że ja, dobrze.
Koniec czasu. Lecimy z koksem. Zajebiście. Ile mam czasu na szukanie?
Na razie nie masz, zobaczymy, jak będzie za długo, to ci dopiero zrobimy czanko.
Dobra, wy wszyscy się rzuciliście, słyszałam o ty... Nie, bo to byłoby za proste na tych murach. To byłoby za proste. No ale dobra, mogę się przejechać, zobaczyć, ale...
To ja sobie swoje kolorowanki wezmę.
Ja mam drugi, drugi pomysł na kryjówkę.
Nie, nie wydaje mi się, bo na murach to, to, to jest tak oczywista oczywistość, że kurde. O ile ludzi tu jest, o cholera.
Ale się, Ania, zdziwisz.
Jakiś tutaj spotka, jakieś, jakieś wingsy tu spotkałam, no dobra, nieistotne. Z jednej strony to jest głupie, że ja będę tracić czas na tych murach, bo was tu na pewno nie będzie.
Ale się zdziwisz.
Mm, no, no dobra.
Patrz, bo wygram y, murami jedną rundę całą.
Nie, ale ja czarnej nawet nie szukam. Ona jest dobra w te klocki, ona, ona
Ona znowu wlazła w jakiś budynek, czy nie wiem co. Pod wodą siedzi pewnie gdzieś. Ja bym się nie zdziwiła.
Jak pod wodą, jak pod wodą się nie da.
Ale ty umiesz.
Nasza Arielka się znalazła.
Ja nie umiem.
Czarna Arielka, kurde.
Arielka? Absolutnie.
Jak są lwy morskie, to mamy wilka morskiego. Mury z grubsza są puste. Przebiegaliście przez plażę, więc zobaczmy plażę.
W ogóle mam fetysz sprawdzania co sekundę, czy ktoś na czacie coś napisał. Jak moje nagranie może wyglądać tak, że cały czas klikam w czat.
To nie klikaj.
Ale mnie wkurza, jak to pulsuje, no.
Ale rozumiem, że wy stoicie w miejscu, już się nie ruszacie.
Tak, bo nie można.
No oglądała niby, nie? Cześć, Ania.
Pieprzysz. Siedzi w tej skale pewnie skubana.
Tej skale, ja nie wiem, o czym ty w ogóle mówisz.
Zajdź. Na pewno siedzi na tej skale. Ona zeskoczyła z jakiegoś miejsca, znowu schowała się i cholera ją. Teraz będę patrzyła, ale nie... Chociaż teraz powinna lecieć muzyczka ze Słonecznego Patrolu. To ja nagram, jak śpiewam Słoneczny Patrol i wkleisz mój.
Ty.
Dobrze, trzymam cię za słowo. Możesz teraz śpiewać, jak chcesz.
Ale ja się wstydzę, bo to najpierw ja chcę, ja, ja muszę sobie puścić klimatycznie Pamelę Anderson w tej, dopiero będę mogła dopiero zacząć. Nie, ja szukam w zbyt oczywistych miejscach, mam wrażenie. Nie, to, to byłoby głupie, to niemożliwe. Ale jest N P C, dobra, nie odzywam się. Wy jesteście bardziej chyba w centrum tego Fortu Pinta niż jakieś tam po plażach tak dalej, co nie? Chyba. Na stówę ja was pięć razy minęłam.
Ja mam kamery wszędzie.
Ja naliczyłem przynajmniej siedem razy, jak mnie minęłaś w sumie, więc...
Ziggy pewnie znowu krzaka udaje.
I przekikuję te krzaki.
Nie, on jest tym pomnikiem w Forcie Pinta, już wiem, on jest tym pomnikiem.
Powiem tak, ja w moim życiu nie lubię kilku rzeczy. Jedną z nich są puzzle. Byłam zawsze beznadziejna w układaniu puzli. Teraz też wiem, że w chowanego też byłabym beznadziejna.
Ja też lewego.
Ty jesteś beznadziejna w szukaniu, ale nie w chowaniu się. W chowaniu jesteś zajebista.
No słuchaj, nie można mieć wszystkiego, co nie? Jakby...
Dokładnie tak.
No.
Co mnie wrąbał? Wrąbał mnie w zadanie?
O nie.
Linda, a wywalaj mnie
A...
Pierwsze problemy.
stąd. Jezu, i ten koń w tym kapeluszu jakiś porąbany, Boże święty. A, a, jak ja, a jak ostatnio powiedziałam, tam Minionek mówił chyba, że w, koń w koszulce, to się ze mnie śmiał, że yy, nie zrozumiałem. A tutaj był w kapeluszu.
Borys.
Nie, jak czarna weszła na te mury, ona zeskoczyła na jakąś skałę, czy coś w tym stylu. Ona jest w stanie coś takiego zrobić.
Ja, a w życiu ja nie umiem grać w tą grę.
<laughs> A ja się nazywam Mariusz Pudzianowski.
O, siema Mariusz.
Ty. Huh. Ja chyba kryjówkę znalazłam dla siebie. I się zablokowałam.
Daj. A ty...
Nie.
No to się tepnij, Ania, na szybko.
Czekaj, czy, czy, czy wyjdę? Wyjdę. Dobra, wyszłam.
No weź, nawet przecież Minion znalazł w końcu kogoś tam. Weź, Ania, <laughs> znajdź kogoś.
Ale ja powiedziałam, ja, ja nie lubię, ja się nie znam.
Ale że Charlie też się tak dobrze schowała?
Co ty wątpiłaś w nią?
Ja mogę was
Nie, no nie wiem, nie wiem, bo pierwszy raz po prostu gra i się, się zastanawiałam.
Właśnie, bo wy jesteście razem schowani, a Ania ma uła- ułatwienie trochę.
Nie, zależy kogo pierwszego zobaczy. A wydaje mi się, że chyba jednak Minionka.
Ja się boję cokolwiek mówić w ogóle, bo ja się boję, że ja coś palnę o mojej kryjówce.
A.
Ja...
To palnij coś o swojej kryjówce.
Tymczasem ja...
Cześć, Ania.
No Ziggy chyba chce być pierwszy znaleziony jednak.
Co znowu ty jesteś jakimś krzakiem?
Albo skrzynką. A może tym razem kreatywniej, kwiatkiem.
Bez jaj. Bez jaj. Poważnie, ty gdzieś tu jesteś? Gdzie jesteście?
Dobra, nie, możemy powiedzieć, czy jesteśmy w środku tych murów, co? Nie, że w środku, na, że na murach, tylko że, kurde, no wiecie, o co mi chodzi, że nie jesteśmy poza murami.
W obrębie murów, o to ci chodzi.
No.
Okej, dobra, czy nie muszę biegać po plaży?
Ja potwierdzam, że tam jestem. Reszta może też potwierdzić, czy jest, czy nie, bo...
A ja może i potwierdzam, może i nie.
Gorzej niż z babą. Może tak, może nie.
Domyśl się.
Tak.
Domyśl się.
Tak.
O, kochanie, co się stało? Nic.
Domyśl się.
Ewentualnie możemy zrobić yy, czas.
Robert, Robert Pattinson.
No dobra, zrobimy czas i co dalej?
No będzie pierwszy przypadek na chowanym, kiedy ktoś nic nikogo nie znajdzie.
Bo Ania wtedy będzie szukać drugą rundę. I na tym się skończy odcinek, bo i tak nikogo nie znajdzie, rozumiesz o co chodzi?
<laughs>
Ej, ale mnie zastanawia, Ania, ty w którym ty jesteś? Może są, ej, są dwa Forty Pinta?
Nie,
Nie, jest jeden.
Ej, bo ja nie wiem.
jest jeden.
Nie, moment, to jest...
O, dobra, widzę ją, dobra. Dobra, już jest.
Dasze to nie jest nikt z nas. <gasps> Widzę, widzę, Alwa! Jest! Na pomniku, na pomniku!
Jak ona cię znalazła?
Nie wiem, no głupi ma zawsze szczęście, no.
Czarna, Ziggy będzie szukał.
Czarna to jest znak.
Tak, i możemy zrobić nasz plan, moi drodzy.
Wszyscy w jednym miejscu się schowacie, super, ekstra plan.
Nie, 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 że wszyscy w jednym miejscu.
Jaki plan?
E...
Ania, jesteś wtajemniczona, ja ci pisałam na priv.
Ty o tym wiesz.
Jezu, minionek, dostałeś wylewu, czy co?
Ja co?
Chester masz, gościu.
Bo cię tak dziwnie było słychać, to tak się jakby wydarło i
Beknął, on beknął. On zabił Gru, on zabił Gru.
Może.
Boże, jakie jeżdżenie w tej grze jest głupie. Wy to gracie tak normalnie? O, jakiś koń stoi sobie.
O Jezus Maria, kto, co to jest za użytkownik? Chcę mieć go w znajomych. Dalej sobie nie kupiłam konia Jackson w Storm. Ja mam w ogóle Star Coinsów. Ło, jestem bogata. Dobra, fajnie. Dobra, ale jedna osoba jest. Nie jest tak źle.
Dobra, ale Ziggy, ty szukasz też, tak?
Szukam, no.
Dobra, no to ustawiamy im, nie wiem, pięć minut.
O kurde. Charlie, znalazłam cię. Jesteś w pudłach, jesteś w pudłach wieży. Raz na tych murach jestem. Jeszcze raz chcę je dobrze przeszukać.
No.
Boże. O, cześć, Ania.
Cześć. Scyzoryk, scyzoryk, tak na mnie wołają ludzie spoza nogami miasta, to oni rację mają.
O, cześć! Cześć. Nie wiem kto, ale cześć.
Shit, Karmel, Karmel.
Cześć, Paula.
A ty widziałeś jeszcze, tylko mnie znalazłeś?
Co?
Nie, nic, tak, tylko pytam.
A, cześć, cześć.
Kurde, przepraszam, minionek.
Czyli tylko ja nie jestem znaleziona, no to spoko.
No i, no i uwaga, uwaga, został kto? Na wilczy.
Ja?
Mówię wam, że ona siedzi w wodzie.
Ile wam zostało czasu?
Minuta trzydzieści sześć.
No wygrałaś już, no.
I trzy, dwa,
Siłowniowego.
Dwa.
jeden. Dzień, dzień.
Nie, no dobra, no gdzie jest tamta?
Czekam tu do drugiej rundy.
A sobie może to wykorzystać sobie tak naprawdę, nie no.
A no w sumie dobra, no to czy dobra, to tam siedzi, my się chowamy tak dalej.
Dobra, to wy się tam dogadajcie, co chcecie zrobić na mnie strasznego, a ja się wyciszę.
Czyli
Tylko że...
Ej, właśnie, bo ja nie mogę siedzieć. Flatter, stój, Flatter, stój, Flatter, stój, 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 stój.
Stoję, stoję, stoję. Gdzie ty jesteś? Nie.
ósemeczka, ósemeczka.
Nie wiem, czy tu wyjdę, bo widzę, że nie potrafię. O, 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 o. No nie pokażę ci, gdzie byłam, bo widzę, że nie, nie jestem w stanie wyjść i muszę się chyba tepnąć do tego. Dobra, to generalnie słuchajcie, plan jest taki, że włączamy teraz ten, dla niego ten tryb widzenia dzikich koni.
A...
I robimy tak, że ustawiamy się gdzieś w bliskiej odległości i dwie osoby są koniami, a dwie osoby, w sumie trzy, mogą być ludźmi. I po prostu tak jakby dwie osoby prowadzą te konie. To nie da się tak, że jak masz czy, czyjegoś konia, to nie możesz go prowadzić. Po prostu chodzi o to, że on tego nie ogarnie, bo on nie wie, jak działa ta gra, tak? Z tym prowadzeniem.
I co teraz?
No właśnie.
Widzę Was tam chyba. Widzę Anię i Minionka.
Aha, że tam.
Tu, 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 tam stoją.
A dobra, to my mamy co?
Zejdźcie z koni, zostawcie je gdzieś i ustawcie się przy nich, jakby to były wasze konie.
A.
Dobra.
W tym wypadku możecie się przemieszczać na zasadzie, że niby, że ich prowadzicie.
Ale Minionek, ty stoisz w innym koniu.
To ja mogę głaskać i mogę dać powitanie na przykład.
No to jak...
Ola.
No, co?
Ósemeczka.
<laughs>
Ósemeczka.
Wow.
Jaki grzeczny konik.
Jaki grzeczny konik. Charlie, ty też masz jakieś wątpliwości? To jest chyba kwestia tego, że nie do końca chyba rozumiem mechanikę tego, ale zaufałam Czarnej. A ja mam wątpliwości, że to jest bardzo widoczne.
Ja też się trochę boję.
E, do... Generalnie, Bartek, na tą rundę wprowadzamy nową zasadę, czyli musisz wejść w ustawienia.
O, patrzcie na ustawienia i co?
Kreatywnie.
No.
Pokaż inne dzikie konie.
Ok.
I możesz włączyć stoper.
Dobra, a na ile?
No cztery minuty.
Oki. Nie wiem, boję się, co wy tam kminiliście, Jezus Maria.
Znaczy, nie wiem, według mnie to jest strasznie widoczne, ale możliwe, że ja nie rozumiem, jak to działa i dlatego.
Nie musicie stać koło siebie przecież. Ej, kurde, no.
Ale ci chodzi, żebyśmy z tym, tak?
No.
<clears throat> Koniu, możesz iść za mną? Boże, ale ta gra czasem się nie słucha mnie. Koniu. <clears throat>
Ja też pewną teorię, że wy niektóre te teksty teraz specjalnie mówicie, żeby mnie zmylić.
Nie no, koniu, idź za mną!
A.
Tak właśnie myślałem, no.
Serio, ale...
<laughs> Ja muszę poprowadzić mojego konia.
No tak.
<laughs> Wow.
Przepraszam, ja mam takie pytanie, co oznaczało to, co zaznaczyłem sobie w ustawieniach?
A co?
Wiecie, to ja to odkliknę.
Widzisz inne dzikie konie po prostu.
Okej.
Ja zostałam znaleziona jako pierwsza, bo trochę
Ja nie wiem, co ja robię. Mój koń chyba też nie wie, co robi.
Silnica, silnica płynie tu, tu.
Dobra, ja mam pomysł. Dobra. <laughs> O nie, kurde. Głupia gra. Koń mnie się nie słucha.
piętnaście sekund.
Szybko.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć,
Cip, cip, pry, pry. O kurwa, nie, nieważne.
Pry, pry.
dwa, jeden.
Ja pierdzielę.
Koniec! Szukam! Idziemy, szukamy.
emo.
To może być bardzo obvious w tym momencie.
Cześć, Paula?
Nie!
Cześć, Paula.
Fuck. No ale ja tak myślałam, że coś jest nie tak.
Teraz nie mogę nie wchodzić!
Pytanie, yy, czy ty widzisz Niki Ziggy?
Nie.
Dobra, nieważne, znalazł mnie, no.
No po prostu pamiętaj, jak wyglądasz, dlatego.
No, mogłam się przebrać.
Ten koniec jakiś taki. Ania Kingpay, okej, okej.
To było pomówienie.
Ej, to kto jeszcze został?
No Ania, ja, ty i Minionek.
Nie.
A, dobra.
Ja już zostałam znaleziona. Oj.
Właśnie, ale w sensie, ale on, on wiedział?
Jesteście końmi, tak?
No Ania, sprzedałaś się trochę.
Cześć, Ania.
Ania się tak idealnie w tym sianku stałaś.
Ale przecież ale on nie znalazł, przecież on, on kliknął i Amy King.
Wiem, ale on, on nie ogarnął.
Ale ja nie widziałem!
On nie ogarnął, on myślał, że to twój koń po prostu stoi. Mogłaś się nie ruszać.
Niedzielę. Ale się wymyślili teraz.
Ania, sprzedałaś.
Aj, aj, aj.
Aha, no cześć, e, minionek.
Hej.
Aleście wymyślili po prostu normalnie nie mogę, nie? Jak ja?
To by się udało, gdyby Ania się nie sprzedała.
Tak, no tak, no bo byś dalej poszedł, bo byś pomyślał, że to tylko jej koń, no nie?
Nie, ale ja zwróciłem uwagę, że coś jest nie tak, wiesz? To było na tej zasadzie.
Bo nie skumałam!
Ja skumałam, że ty nie skumałaś i ja nie wiedziałam, jak ci to powiedzieć, że nie wiem, nie ruszaj.
Żeby on nie ogarnął, nie?
A to mówisz do konia, żeby stał. Prrr!
A Charlie została znaleziona?
Minionek znaleziony został, więc Charlie i Czarna.
A Charlie?
Aha.
Aha.
Jak to Charlie? Aha, aha.
No nie.
No dobra. Nie, ja miałam wrażenie, że już ją znalazłeś po prostu.
Miałaś wrażenie, okej, to oznacza, że gdzieś tutaj musi być.
Nie, minionek.
O Boże. No, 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 no. O, Charlie.
Pomocy. Co ja mam zrobić?
Najlepiej nic nie rób.
Cześć, Ania.
Dobra.
Ej, Ziggy, patrz, patrz jak stepuje, patrz.
Nie, mam to gdzieś.
<laughs> To Ania idzie tu.
Ej, bo
I haha.
Boże, jak to zaje...
Ej, dobra, to ja chcę być teraz dzikim koniem. Ania, widzisz teraz tylko mojego konia?
Tak, możemy robić teraz niewidzialne ósemki. Albo ty, ja mam coś lepszego. Ty dębuj, a ja cię otaczam.
To nie brzmi dobrze.
To są modły.
In nomine.
Minionek widzę bardzo dzisiaj minionkowo, bo tak żółto. Czy są ogrodniczki w Star Stable?
Patrz, Ania, jak słodko.
You feel the love tonight.
żal mi Zigiego w tym momencie.
O, ej, kto to?
To jest stary.
Ej, a ja już myślałam takie, Ziggy zmienił konia na starego?
Charlie?
W trzynastym
Cześć, Charlie.
To Ziggy mówiła?
Tak, cześć.
A wiesz, że ty obok mnie tyle razy przejeżdżałeś, mnie nie widziałeś?
Bardzo możliwe, wiesz? Znaczy, mnie zastanawia tylko jedna rzecz, że było wcześniej zasada, że się nie ruszamy, a potem się ruszamy. Już nie wiem, jak to działa ostatecznie.
Nie, na początku się ruszali, to myślałam, że mogę się ruszyć.
Jedyna nowa zasada było to, żebym włączył sobie te opcje w ustawieniach, więc ja tutaj zgłaszam reklamację. Flatter będzie grać.
Bo to chodziło o zasadę do ciebie, a chodziło o to, że w tej kryjówce miało to większy sens, żeby oni się ruszali, bo miałeś nie skumać o to, że one się prowadzą z tymi koniami, bo w S S O generalnie jest opcja prowadzenia koni, tylko że my wiemy, że ty o niej nie wiedziałeś. Chcieliśmy to wykorzystać przeciwko tobie. Chciałam ja, więc...
A Charlie, za cztery minuty. Jaki nick ma czarna w S S O?
Trzeci
Sofia.
Czarna czy co?
Shadowborn.
A nie oglądałeś chowanego?
Tej
Ja ci strzelałem zaraz.
Nie.
O kurde! A nie, to ja myślałam o w dupę. Myślałam, że to czarna, ale to nie czarna.
Co? To jestem za dobrze schowana.
Nie ma czarnej.
No nie ma mnie, nie ma. Ziggy, a nie chcesz się po prostu poddać?
Ja.
I tak została mu minuta jakaś, więc...
O. No i nie, nie cofnęło mnie, normalnie by mnie cofnęło, nie?
O.
Ale nie teraz, nie dzisiaj. Jak akurat potrzebowałem to... O Boże święty. Sześć, pięć, cztery, trzy.
Ziggy, to, to nie jest jeszcze... To nie jest jeszcze...
Fuck, ja myślałem, że... Ej, no bo nie, dziwne rzeczy nie się dzieją. No, znalazłem, znalazłem.
Widzę cię, Flatter.
No wiem, że ty... O nie, Jezu, myślałam, że to ty, a tu jest owad taki latający. Już myślałam, że to ty gdzieś, nie wiem, pod tym w ogóle chodzisz. Już mówiłaś, że tu, ale...
Tem. Dobry.
Jezus, jak ty tam wlazłaś? Ale z tej strony?
No jak to jak? Popatrz, tędy wlazłam.
Gdzie?
Gdzie, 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 gdzie?
Ty się nie, patrz, patrz tam na górę. Bo też tak myślałam, że gdzieś tam.
Patrz, bo teraz nie wyjdę. Dzień dobry.
O.
Ej, dalej jestem ślepy i nie widzę. A, dobra, widzę już. Nie, w sensie, no zadziałała ta kryjówka, ale nie jest jakoś taka imponująca.
Not impressive.
Not, not.
Trzeba znaleźć inne cyfry do odtwarzania. Nie tylko ósemeczka, ósemeczka. Ósemeczki są przereklamowane.
No to zero. Ania, robimy zero.
Mniej niż zero.
Jestem!
Coś.
O, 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 o.
Więc tak się prezentował kolejny odcinek Schowanego. Wyczekujcie kolejnych, ponieważ będą kolejne. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście piszcie w komentarzach, która kryjówka wam się najbardziej podobała. My oczywiście wszyscy przesyłamy wam gorące pozdrowienia.